Rozmowa dnia.
Poseł Marek Suski jest moim i Państwa gościem.
Wzięło się i przewróciło.
Poseł Marek Suski z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Mniej więcej dwa tygodnie temu, panie pośle, na antenie jednej, jednej z ogólnopolskich rozgłośni radiowych mówił pan, że koalicji już nie ma. Czy teraz w jakiś sposób koalicjanci mają do pana pretensje w momencie, kiedy koalicja w Zjednoczonej Prawicy przetrwała, w momencie, kiedy już ogłoszone zostały, ogłoszone zostały nowe, nowe rozdanie w rządzie?
My mieliśmy do nich żal o to, że zerwali porozumienie i głosowali inaczej niż było ustalone. No ale myślę, że takie twarde postawienie sprawy spowodowało, że przystąpili do rozmów i koalicja jest na nowo nawiązana.
No właśnie, panie pośle, ale teraz trzeba będzie współpracować. Nie będzie to powodem do pewnych niesnasek. Komentatorzy polityczni zastanawiają się, czy to jest trwałe porozumienie w Zjednoczonej Prawicy, czy jeszcze do jakichś pęknięć, do jakichś konfliktów czasami może w najbliższym czasie nie dojść.
No, zacznę od tego, że to jest polityka, więc jeżeli są jakieś napięcia, a później są one załagodzone podpisaniem porozumienia, to te urazy jakieś puszczamy w niepamięć. Natomiast czy będą jeszcze pęknięcia? Na pewno różne zdania będą się pojawiały, bo jak świat światem, różni ludzie mają różne zdania. Więc oczekiwanie, że w polityce będzie lekko, łatwo, przyjemnie i zawsze wszyscy ze wszystkimi się będą zgadzać, jest oczekiwaniem oderwanym od rzeczywistości, jeszcze biorąc pod uwagę, że jest to koalicja trzech jednak różnych partii.
No właśnie, to będzie w takim razie, jak mawiał klasyk już można powiedzieć, taka twarda, szorstka przyjaźń, a nie przyjaźń pełna miłości, w cudzysłowie, i ciepła?
Bardziej porównać do z rozsądku, czyli dobro Polski jest ważniejsze niż prywatne różne interesy. No i to zwyciężyło. Dzięki temu jest nawiązana ponownie koalicja, podpisana umowa. No i będzie współpraca, natomiast no, nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Taka sytuacja, wszyscy ze wszystkimi ręka w rękę zgadzają się, przytakują sobie, poklepują się po ramieniach. No tak to było tylko z Donaldem Tuskiem, gdzie go tam w Unii poklepywali, jak sprzedawał polskie przedsiębiorstwa. Natomiast jeśli chodzi o prawdziwą walkę o polskie interesy, no to tu, gdzie jest poszukiwanie najlepszych rozwiązań, tu są różnice i to jest rzecz naturalna. Nie ma, nie było i nie będzie dużej grupy ludzi, a Zjednoczona Prawica to jest duża grupa ludzi, gdzie wszyscy będą mieli jednakowe. To jest naturalne poszukiwanie zresztą najlepszych pomysłów. To jest twórcze spieranie się i to jest pozytywne.
To nie jest negatywne, jeżeli
Chciałbym zapytać, no właśnie, a Jarosław Kaczyński w roli wicepremiera to będzie taki rozjemca w tych właśnie no, różnicach zdań, jak pan to określa wewnątrz koalicji, właśnie rozjemca w rządzie, który będzie miał za zadanie trzymać w ryzach między innymi Solidarną Polskę, Porozumienie, no ale także, nie wiem, ministrów Prawa i Sprawiedliwości?
prezes jest po prostu osobą z największym autorytetem, jak widać, jego udział w rządzie jest logicznym następstwem demokratycznych procedur. Prezes ma ogromne doświadczenie właśnie w negocjacjach, w szukaniu najlepszych rozwiązań, w kompromisach, choć zarzuca mu się czasami, że jest bezkompromisowy, nawet inne opozycja używa określenia, ale prezes jest osobą, która potrafi znaleźć wyjścia z sytuacji.
No dobrze, panie pośle, ale to nie powinno w takim razie wyglądać tak, że Jarosław Kaczyński obejmuje funkcję premiera, dlatego że teraz jednocześnie, i na co też zwraca i uwagę opozycja, ale także nieoficjalnie niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości, że premier Mateusz Morawiecki będzie premierem, który będzie teoretycznie nadzorował swojego wicepremiera, czyli Jarosława Kaczyńskiego, ale wszyscy dobrze wiemy, jak w polityce pozycja Jarosława Kaczyńskiego i Mateusza Morawieckiego wygląda, czyli znowu w politycznym życiu, w partyjnym życiu, to Jarosław Kaczyński będzie szefem Mateusza Morawieckiego. Czy Jarosław Kaczyński w takim razie nie powinien stanąć na czele rządu?
Podział funkcji i zadań w ramach rządu ustalono na posiedzeniu koalicji, więc to jest taka propozycja właśnie dla wszystkich do zaakceptowania. Premier ma pewne zadania, które Jarosław Kaczyński uważa, że będzie Mateusz Morawiecki robił lepiej. No i stąd tego rodzaju usytuowanie, a wicepremier będzie miał trochę więcej czasu do wymyślania strategii i rozwiązań systemowych, do czego prezes jest, można powiedzieć, chyba najlepiej przygotowany wszystkich w Polsce w tej chwili, bo na opozycji nie widać jakiejkolwiek postaci, która by umiejętności. A zatem jego wejście do rządu nie będzie stabilizatorem, ale wręcz gwarantem, że reformy, które zostały zapowiedziane, niektóre są w trakcie, niektóre przed nami, będą realizowane i będą realizowane w dużym stopniu przez człowieka, który jest ich głównym autorem bądź współautorem.
Panie pośle, dobrze, zostawmy w takim razie personalia na boku, porozmawiajmy przynajmniej chwilę o tym, co się w rządzie wydarzy, bo przecież jeszcze um, zaprzysiężenia nie było, jeszcze tych zmian nie było. czternaście zamiast dwudziestu ministerstw. To to zrozumiałe wytłumaczenie jest dotyczące tego, że no, trzeba zaciskać pasa, czy też usprawniać podczas kryzysu, podczas epidemii koronawirusa pewne decyzje, ale to nie jest też, panie pośle, przy, przy, trochę przyznanie się do błędu, dlatego że likwidowane jest na przykład Ministerstwo Klimatu, które raptem niecały rok temu zostało powoływane i wydzielane z Ministerstwa Środowiska.
Doradca prezydenta, pan Paweł Sałek, na naszej antenie dwa dni temu bodajże mówił, że no rzeczywiście to był błąd, że to był błąd, że należało się z takiej decyzji wycofać.
No zawsze jest lepsze wrogiem dobrego, więc poszukiwanie najlepszych rozwiązań świadczy o tym, że ten rząd i ta koalicja ma zdolność samooceny i próbuje poprawiać rzeczy, które zrobiła. Być może będzie to lepsze rozwiązanie. Zawsze, gdyby to rozwiązanie nie było lepsze, można wrócić do poprzedniego. No tutaj rzeczywiście sam pan powiedział, że to jest zrozumiałe, że jakaś skondensowana zawartość ministrów w rządzie może usprawnić przepływ informacji i decyzyjność. No i to jest wynikiem obserwacji i oceny funkcjonowania rządu, że rzeczywiście duża ilość ministrów była kłopotliwa.
Panie pośle, tu postawmy kropkę, za chwilę dokończymy. Za chwilę dokończymy, bo czas nam na antenie się kończy. Musimy zaprosić słuchaczy na stronę radio łódź kropka p l, także na stronę telewizji Łódź. Tam serdecznie zapraszamy. Będziemy dalej rozmawiać. Tymczasem słuchaczom radia dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I wracamy do rozmowy. Ja przypomnę, moim i Państwa gościem był, jest poseł Marek Suski z Prawa i Sprawiedliwości. Rozmawialiśmy o tym ograniczaniu liczby ministerstw. I znowu to nie tylko Ministerstwo Środowiska, bo także mamy Ministerstwo Funduszy i Rozwoju Regionalnego, które zostaje zlikwidowane. Mamy połączenia niektórych ministerstw. Czy to przyniesie rzeczywiście oszczędności, panie pośle? Dlatego, że liczba ministrów i wiceministrów nie zmniejszy się tak znacząco, jakby się mogło wydawać, jakby to wynikało z ograniczenia właśnie liczby ministerstw i resortów.
Akurat jeśli chodzi o ilość ministrów czy wiceministrów, to jest najmniejszy wpływ na wydatki w budżecie państwa, dlatego że to są w stosunku do miliardów, które są rozdysponowane przez budżet państwa, płace ministrów stanowią w ogóle jakiś promil, nawet, nawet mniej niż promil. Więc tutaj to nie chodzi o tego rodzaju oszczędności, tu chodzi o usprawnienie działania, a sprawniejsze działanie to są właśnie oszczędności. Także tu widzimy możliwości dużych oszczędności poprzez skomasowanie działań i ich koordynację, a nie tylko oszczędności na zasadzie, że kilku będzie ministrów mniej, bo to raptem ministrowie w Polsce też zarabiają niewielkie pieniądze, to raptem jest kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie oszczędności.
To a propos, to a propos oszczędności jeszcze, panie pośle,
To nie są pieniądze, które rzutują na bilans państwa.
zanim jeszcze poznaliśmy szczegóły rekonstrukcji nowego rządu, słyszeliśmy już zapowiedź także o redukcji w administracji publicznej. To może tu, tu będą te oszczędności. Ile osób straci pracę? Do tej pory tego nie wiemy. Ile osób będzie musiało się pożegnać z administracją publiczną właśnie w związku z reformą, także w związku z kryzysem?
Ja na razie nic na ten temat nie wiem. Nie widziałem żadnego tego rodzaju projektu.
Czyli nie wiadomo tak naprawdę, no przecież premier Mateusz Morawiecki zapowiadał właśnie taką redukcję, też szczegółów nie podawał.
To proszę, to proszę pytać premiera. Ja nie znam żadnego takiego projektu, więc nie potrafię odpowiedzieć.
No dobrze, to przy najbliższej okazji, przy najbliższej okazji premiera zapytamy. Dobrze, to przejdźmy w takim razie, wróćmy do polityki. Panie pośle, jak się skończy sprawa ustawy, nowelizacji ustawy, no futerkowej potocznie znanej, ale chodzi o nowelizację ustawy o ochronie zwierząt. Senat zapowiada swoje poprawki. Mieliśmy do czynienia przecież z protestami, całkiem niedawno z protestami w Warszawie rolników, także z regionu łódzkiego, którzy domagają się no, przynajmniej wycofania się z decyzji o zakazie hodowli zwierząt futerkowych, także o uboju rytualnym. Czy ta ustawa przejdzie, kiedy wróci do Sejmu z Senatu, przejdzie w takim kształcie, jakim wyszła z Sejmu, czy też rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość bierze pod uwagę poprawki i wysłuchanie głosu rolników?
Ale oczywiście będziemy słuchać głosu rolników, natomiast co do poprawek, no to na razie zobaczymy, jakie one będą z Senatu, bo w tej chwili słyszałem, że Senat ma się w przyszłym tygodniu zająć tą ustawą, więc nie ma na razie wiedzy, jakie poprawki będą. Oczywiście, jeżeli będą poprawki, będą. Co do postulatów, to jeżeli z tej ustawy usunąć te dwa elementy, ubój rytualny i zakaz hodowli zwierząt futerkowych, to z tej ustawy, co najwięcej wzbudza kontrowersji, jest najistotniejsze w tym przedłożeniu, więc tutaj gdyby to miało być wycofane, to ta ustawa właściwie traci sens. No bo wydłużenie łańcucha psa, czy wydłużenie czasu jego swobodnego biegania po kojcu, czy określenie wielkości kojca, no to są już dużo mniej istotne elementy. Tam jest jeszcze ważny element dotyczący prowadzenia schronisk, no ale w tej sprawie rolnicy nie protestują, bo tu chodzi o to, żeby schroniska były prowadzone przez organizacje, które zajmują się dobrostanem zwierząt, bądź samorządy, żeby nie były to przedsiębiorstwa, czyli firmy prowadzone przez osoby prywatne, no to na pewno nie są to rolnicy, w tej sprawie protestów nie ma. No i tyle mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o te zwierzęta futerkowe, to z punktu widzenia budżetu państwa
A nie obawia się pan, a nie obawia się, że pan, że prezydent może zawetować ustawę, jeżeli rzeczywiście takie na przykład dłuższe vacatio legis nie zostanie wprowadzone na hodowlę zwierząt futerkowych? Opozycja mówi nawet o dziesięciu lat. Mówię tutaj na przykład o Polskim Stronnictwie Ludowym, ale także takiego vacatio legis domagają się niektórzy rolnicy. To bardzo długo. Nie boi się pan, że jeżeli w takim kształcie, w jakim wyszła z Sejmu ustawa zostanie przyjęta, to prezydent jednak ją zawetuje albo skieruje do Trybunału Konstytucyjnego?
Konfederacja nawet zgłaszała bodajże trzydzieści lat vacatio legis. No to jest oczywiście, jak to mówią, odesłanie ad calendas graecas. Czy dziesięć lat to też jest właśnie tego rodzaju pomysł, żeby tak naprawdę ta ustawa nigdy nie weszła w życie. Tutaj rok i, i rekompensaty za utracone zyski z prowadzenia tego biznesu jest rozwiązaniem, które powinno być w miarę satysfakcjonujące. A wracając do tych zwierząt futerkowych, to z punktu widzenia budżetu państwa to jest sytuacja taka, że wpływy z podatków są mniejsze niż zwroty z podatku V A T, czyli państwo tak naprawdę ten biznes finansuje. No, tu w wielu miejscach są to firmy za granicą zarejestrowane, wykazujące w Polsce straty, więc nie dość, że tak naprawdę obdzieranie z futer zwierząt tylko po to, żeby gdzieś tam ktoś na świecie nosił czapkę z futra, a zyski są za granicą i dotyczy to raptem osiemset dwadzieścia parę osób w Polsce, z czego jeszcze połowa to są pracownicy z zagranicy. Więc to w ogóle jest absurd i to nie są rolnicy ci, którzy prowadzą te fermy, to są biznesmeni, a ja mam delegację w biurze rolników, którzy mówią, że to zatruwa im życie, że wypuszczają ścieki do cieków wodnych, że jest smród, brud i że dzieją się tam,
No, na pewno są dwie strony tego konfliktu. Na pewno są dwie strony tego konfliktu.
że tam się dzieją dantejskie sceny w tych fermach.
Pa- panie pośle, musimy tutaj, musimy tutaj postawić
Więc to jest, jest niezrozumiała obrona, obrona tego biznesu futerkowego.
Musimy tutaj postawić kropkę. Jak będzie z ustawą ostatecznie, zobaczymy. Na dzisiaj musimy skończyć.
No zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był poseł Marek Suski z Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Wszystkiego dobrego.
Rozmowa dnia.